Thermoblock. Mały element, który rozwiązuje duży problem. W budownictwie jednym z największych wyzwań są mostki termiczne. Pojawiają się tam, gdzie ciepło łatwo ucieka z wnętrza budynku, na styku ściany i podłogi, przy nadprożach czy w okolicach okien i drzwi. To właśnie w tych miejscach powstają największe straty energii. Rozwiązaniem jest thermoblock, specjalny bloczek izolacyjny od Realbudu. Montuje się go jako pierwszą warstwę pod ścianą konstrukcyjną albo w innych newralgicznych punktach, gdzie standardowe materiały nie dają wystarczającej ochrony. Świetnie sprawdzi się też jako mocny i ciepły element pod parapetami okiennymi. Sekret tkwi w połączeniu właściwości. Thermoblock jest wytrzymały na ściskanie, więc bez problemu przenosi ciężar całej ściany, a jednocześnie ma bardzo niski współczynnik przewodzenia ciepła. Dzięki temu zatrzymuje energię tam, gdzie jest najbardziej potrzebna. Stosując thermoblock, inwestor nie musi martwić się o dodatkowe ocieplenie w miejscach narażonych na straty. To nie tylko realne oszczędności na rachunkach za ogrzewanie, ale też większy komfort domowników, bez zimnych podłóg i przeciągów w narożnikach. To także inwestycja w trwałość budynku. Eliminacja mostków termicznych ogranicza ryzyko zawilgocenia i powstawania pleśni, a więc chroni konstrukcję na lata. Podsumowując, thermoblock z Realbudu to niewielki element, który pełni kluczową rolę w energooszczędnym budownictwie. Prostota montażu, wysoka wytrzymałość i doskonała izolacyjność sprawiają, że coraz więcej wykonawców i inwestorów sięga właśnie po to rozwiązanie.